Dzień dobry Państwu, Izabela Kozakiewicz, program dla przedsiębiorców Pakt z Biznesem. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest Mariusz Kokoszkiewicz, przedsiębiorca, prezes firmy Omega Code. Dzień dobry, Mariusz.
Witaj, Iza.
Dzisiaj porozmawiamy o ciekawych rzeczach. Przekornie nazwaliśmy ten program Wdrożenia I T w biznesie, które mają najlepszy smak, a dlatego, bo chciałabym Państwu w ramach tej rozmowy opowiedzieć o przykładach wdrożeń, które w polskich przedsiębiorstwach, ale też pewnie w międzynarodowych, przyniosły bardzo fajne efekty, jeśli chodzi o stopę zwrotu z inwestycji. Natomiast zanim do tego przejdziemy, to chciałabym, Mariusz, trochę z Tobą porozmawiać odnośnie tematu wdrożenia różnych rozwiązań informatycznych w polskiej firmie, która takiego działu I T nie ma, więc musi znaleźć sobie podwykonawcę, wybrać tego idealnego, no i wstąpić na tą ścieżkę zmian, która pewnie niejednokrotnie nie jest łatwa. Powiedz proszę, o czym należy pomyśleć, zaczynając w ogóle planować takie, takie, takie wdrożenia?
Bardzo wysoko postawiłaś poprzeczkę, bo postawiłaś poprzeczkę, że ten potencjalny inwestor nie dysponuje żadnym zespołem I T, więc ja go troszeczkę, troszeczkę ją obniżę, tak żebyśmy mieli szansę przeskoczyć. Więc niech pojawi się jakaś osoba decyzyjna z, z, ze świadomością, w jakim zakresie technologia jest potrzebna w organizacji, ponieważ jakby kluczowym elementem doboru dostawcy, rozmów z nim na zasadzie spinania tego kontraktu jest niewątpliwie poczucie, że potencjalny dostawca może być partnerem w realizacji celów biznesowych. I tutaj to jest ten pierwszy i najważniejszy element, czyli zdefiniowanie, w jakim obszarze oczekujemy impaktu technologii na własną działalność, określenie procesów, które chcemy zbudować lub zmodyfikować. To jest niezwykle ważne, żeby taki interesariusz po stronie przedsiębiorcy się znalazł, a następnie uruchomić proces związany z poszukiwaniem firm, które w danym obszarze posiadają najlepiej kompetencje i referencje. Czyli taka kombinacja, która z punktu widzenia zarządzania ryzykiem w przedsiębiorstwie jest niezwykle istotna.
Mhm.
No i to jest chyba cały przepis, czyli zastanówmy się, co nam jest potrzebne w zakresie technologii, rozejrzyjmy się po rynku, spójrzmy na naszą konkurencję, zdefiniujmy cele, a następnie zobaczmy, kto najbardziej pasuje do implementacji tych celów. Na szczęście polski rynek jest pojemny, słyniemy z dobrej jakości usług I T, więc myślę, że tutaj pierwsze zadanie jest kluczowe.
Bardzo często projekty nie, nie odnoszą sukcesu, o ile te założenia są źle zdefiniowane. Rzadziej, paradoksalnie, o ile są błędy, totalne błędy po stronie dostawcy. Więc ten punkt początkowy,
Mhm. Czyli najpierw musimy na siebie spojrzeć.
zdefiniować nasze procesy, obejrzeć naszą organizację, zastanowić się, no i dopiero przystąpić do działania. Tutaj paradoksalnie to, co się wydarzyło rok temu, a z czym się na co dzień stykamy, czyli etap, w który weszła cała gospodarka walki z pandemią, powoduje, że zarządy bardzo mocno skupiły się na tym etapie. Wszędzie tam, gdzie niedostatki w procesach, w działaniu organizacji lub też przyzwyczajenie było adresowane kontaktem ludzkim, a, a do tej pory mogło tak funkcjonować, to od tego momentu niestety już nie. I to jest ta różnica, czyli zarządy jakby straciły taki listek figowy, którym mogły zakrywać braki, ale też pewien, pewien sposób ograniczenia swojej działalności w tym obszarze.
Braki.
To znaczy zawsze łatwiej jest działać tak, jak się działa, natomiast tutaj niewątpliwie nastąpiło bardzo duże przyspieszenie, które też obserwujemy na rynku.
Mhm. Mhm. A powiedz mi proszę, bo mówisz, że tych firm wdrożeniowych jest wiele i rzeczywiście rynek polski jest w ogóle jakby dobry jakościowo, jeśli chodzi o, o te wdrożenia I T. Ale mimo wszystko, jak wybierać takiego, taką firmę wdrożeniową albo jak ją sprawdzić później, żeby nie okazało się po niewczasie, że jesteśmy w jakiejś ślepej uliczce?
No to jest oczywiście cała, cały warsztat i cała sekwencja. Myślę, że ten pierwszy punkt jest paradoksalnie też najłatwiejszy, czyli mówimy o tym, co chcemy, ale też jeżeli chcemy dobrać sobie i wyłuskać tego partnera, umówmy się na wiele lat, bo, bo z mojego doświadczenia dobra współpraca to tak jak z, z każdym innym obszarem, z kancelarią podatkową, z firmą obejmującą zakres finansowy, jest to współpraca na lata. Tak naprawdę jest to moment, w którym dwie strony, tak naprawdę zamawiający, czyli przedsiębiorca, musi uwierzyć, że dany partner w perspektywie kilku lat będzie lewarem do zwiększenia jego obrotów, do zwiększenia jego, do realizacji jego celów biznesowych.
Mhm.
Więc te rozmowy są bardzo istotne. Bardzo często na etapie zawierania kontraktów rozmawiamy bezpośrednio z zarządem, praktycznie zawsze. Jest ten element psychologiczny biznesu, gdzie staramy się zrozumieć i klienci starają się zrozumieć, na ile nie jest to fanaberia, na ile jesteśmy firmą, która funkcjonuje N lat na rynku, na ile będziemy zdeterminowani, żeby na dobrych poziomach umowy, czyli tak zwanego S L A, świadczyć parametry, na ile będziemy zdeterminowani, żeby walczyć o ich referencje. I to wszystko powoduje, że ten element pierwszy też psychologii jest niezwykle ważny. Oczywiście referencje są niezwykle istotne i, i to, co wydaje mi się jest chyba mm, najważniejsze, to jest wiedza dziedzinowa. To znaczy y, musimy, przedsiębiorca musi mieć poczucie, że, że obszar, którego podejmuje się modyfikacji wraz z partnerem, jest objęty doświadczeniem dziedzinowym, czyli wiemy, że ten nowy przemysł, ta Industry cztery zero jest niezwykle, niezwykle nacechowany właśnie na digitalizację i tutaj sama w sobie digitalizacja jest niezwykle pojemnym, pojemną definicją, więc też tutaj pytanie, czy chcemy modyfikować obieg dokumentów, czy chcemy stworzyć platformę C R M-ową, czy chcemy stworzyć C R M obsługowy, system do zarządzania budżetowaniem, sztuczną inteligencję, która pomaga nam w, w definiowaniu cen, modyfikacja E R P A.
Mhm.
No, o, o, mówimy o oceanie rozwiązań i tutaj też jest ważne to doświadczenie dziedzinowe dostawcy.
Tego dostawcy. A powiedz proszę, jak już wybierze się takiego dostawcę i rusza ten proces wdrożeń, to czy, yy, yy, czy należy, patrząc na przykład na perspektywę rynku budowlanego, mieć takiego inspektora nadzoru, który na drugą rączkę popatrzy i zweryfikuje, co tam, co tam robią?
Zweryfikuj. Yy, oczywiście. Tak, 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 tak. No jednak wydajemy pieniądze.
Tak.
Wydajemy pieniądze niemałe, to są środki inwestycyjne. Oczywiście część możemy zdefiniować jako nasze koszty inwestycji miesięcznie w, w ramach jakiegoś OPEX-u. Natomiast co do zasady mówimy o istotnych elementach naszego tutaj jakby składników kosztowych. I, a tam, gdzie są koszty, tam jest kontrola. I, I też takie, myślę, oczywiste poczucie zarządu, że się robi wszystko, żeby ten projekt się udał. To nie tylko dlatego, żeby kontrolować, ale w mojej ocenie taka osoba niezwykle istotnie zwiększa prawdopodobieństwo zamknięcia projektu sukcesem.
Mhm.
Te nowe projekty, one się tym różnią, może już od dziesięciu lat, jak nie więcej, że wcześniej troszeczkę mieliśmy w dużych firmach inną sytuację. Oczywiście był dział I T, natomiast była bardzo duża rola firmy wdrożeniowej, to znaczy przyjeżdżał black box, czyli gotowe rozwiązanie, pokazywano miejsce, ono tam wjeżdżało, było zamykane, za, za, zapinane, oczywiście było szko- były szkolenia i system funkcjonował. Rynek się zmienia, mamy innych pracowników w firmie, ci pracownicy już są niezdziwieni informatyką, same zarządy już mają, i to z mojej obserwacji, zarządy gigantyczne tutaj postępy robią, jeżeli chodzi o świadomość. To nie jest sytuacja sprzed piętnastu do dwudziestu lat, gdzie ktoś najbardziej dziwny w firmie odpowiadał za technologię, za I T.
Mhm.
I więc ta świadomość idzie od dół, od dołu do góry, paradoksalnie tutaj.
Mhm.
Więc jeżeli spojrzymy, że aktualna struktura wdrożenia to jest bardzo duże, potężne zaangażowanie zespołu wewnętrznego, to uważam, że to jest jeden z kluczowych elementów przy wdrożeniu, żeby zarząd potrafił sobie odpowiedzieć na pytanie, na ile jesteśmy w stanie zdefiniować takie zadanie naszemu zespołowi, ponieważ jeżeli chcemy wdrożyć skomplikowany system, który będzie jeszcze się łączył z wieloma usługami w firmie, my musimy być przygotowani na zaangażowanie zespołu, a jeżeli zaangażowanie zespołu, to świadomość tego w ich celach, w dostępności czasu, w ich harmonogramach, w dostępności też dla firmy wdrożeniowej, a to finalnie nam się przekłada na też na wysiłek całej organizacji. Więc jeżeli to jest taki wysiłek, to powinniśmy mieć taką osobę, ona może mieć najróżniejsze stanowisko, najróżniejszą nazwę, najróżniejszy sposób umocowania, natomiast bardzo często jest umocowana tuż przy zarządzie lub pod biurem projektów, częścią biura projektów i ta osoba spina współpracę z dostawcą i, i cały zespół.
I całą, i całą, cały zespół po stronie klienta.
Oczywiście takie najważniejsze elementy, które interesują zarząd, to są dwa. Jeden to są milestone, czyli te kamienie milowe naszego projektu, czy one zostały zrealizowane A w zakresie funkcjonalnym, B w zakresie jakościowym, C w zakresie budżetowym.
Tak.
Więc jeżeli tu się przemieszczamy, no to nasze cele, a mamy teraz takie właśnie wdrożenia, gdzie jakby wszystko jest nastawione, żeby coś się wydarzyło we wrześniu. Dlaczego? Dlatego, że wrzesień, październik, listopad i grudzień to jest dla wielu, wielu przedsiębiorstw na rynku to jest tak zwany okres żniw. I teraz firmy zbierają tą energię wewnątrz organizacji, żeby w to wejść jak najbardziej przygotowany. Więc jeżeli to jest tak wszystko powiązane z kluczowymi działaniami w firmie, no to ta kontrola jest moim zdaniem niezbędna.
Mhm. A powiedz proszę, bo lider takiej zmiany, który jest przy zarządzie albo, albo gdzieś tam blisko zarządu, to jest raz, a to, co mówisz, że zaangażowanie zespołu jest kluczowe, to jest dwa. Patrząc na swoje doświadczenie w tych wdrożeniach po stronie klientów, jak myślisz, jak najlepiej zaangażować ten zespół? Czy on powinien zobaczyć korzyści, które ten system przyniesie? Czy on powinien sam wypracować jakiś model, który pokaże im te korzyści? Czy może to ma być jakiś modus, model, nie wiem, bonusowy, motywacyjny? Jak, jak, jak ci się wydaje naj, najbardziej tych ludzi zmotywować, żeby robili?
Ja bym połączył wszystko, co powiedziałaś. E, oczywiście z odpowiednimi wagami, ale niezwykle istotne elementy postawiłaś na stole. Niewątpliwie ten drugi punkt jest świetny.
Zaangażowanie zespołów, budowanie założeń, wszycie troszeczkę tego garnituru na miarę swoich potrzeb. Nie otrzymujemy niespodzianki z góry, rozpakowujemy, a teraz się bawcie. Więc ten drugi element niezwykle istotny. Pierwszy element, świadomość, budowanie świadomości wpływu na biznes jest również istotny, natomiast odwróciłem troszeczkę, ponieważ jakby to wynika oddolne inicjatywy są niezwykle wartościowe dla organizacji. Co więcej, jeżeli mówimy o niepowodzeniach jakichś wdrożeń, to one w dużej mierze, ja to nazywam, z, zatrzymują się na tym elemencie białkowym. To znaczy organizacja odrzuca pewne rozwiązania, które nie pasują i one nie przyjął.
Czyli przeszczep się po prostu nie przyjął.
I teraz jeżeli my chcemy odnieść sukces i zarząd jest pewien, to zaangażujmy zespół, który będzie korzystał z tego systemu od samego początku. Nie ma nic takiego, jak tutaj odniosłem się do tego biologicznego odniesienia, jak zainwestować w tą operację, a na końcu przeszczep się nie, nie udał, czyli w nomenklaturze fantastyczna operacja, pacjent umarł, tak? <laughs> Ale, a ten trzeci element na pewno pomaga. Tak to działa w dużych, bardzo dużych też organizacjach jest poruszanie się w, na zasadzie M B O, czyli zarządzanie przez, przez cele, przez stawiane zadania, rozliczane w okresach kwartalnych, rocznie, to różnie bywa. Jeżeli mamy takie cele i one są, wiążą się z jakąś gratyfikacją, to też świetnie. Więc to jakby taka, taki, taki układ potrójny, tak jak powiedziałaś, zgadzam się, odwróciłbym tylko kolejność, natomiast co do zasady świetnie.
Mhm. Okej. A powiedz, ym, te przeszczepy, które się udały Wam i takie właśnie, o których dzisiaj też bym chciała trochę opowiedzieć, y, zwłaszcza w dwóch obszarach. Pierwszy to jest zarządzanie cenami, a drugi to jest procesy planowania finansowego, operacyjnego i też jakby automatyzacja procesów w firmie. E, bo, bo takie rzeczy robicie i te rzeczy się Wam udają i one faktycznie przynoszą po stronie klientów wymierne korzyści. E, e, głównie ja tu myślę o stopie zwrotu z inwestycji. Jeśli chodzi o to zarządzanie cenami, bo dzisiaj we wszystkich w zasadzie branżach albo w dużej większości obniża się te ceny, walczy się cenami, klienci negocjują, cały czas są promocje, a Wy wdrażacie systemy, które za pomocą sztucznej inteligencji, jak rozumiem, w sposób ciągły optymalizują ceny i marże na produkcie, w, w, na przykład w sklepach internetowych. Jaki, jaki smak najlepszy ma ten silnik dla Waszych klientów i co, co warto byłoby jakby wynieść z tego, będąc przedsiębiorcą, który czegoś takiego jeszcze nie ma?
Te dwa tematy, które poruszyłaś, czyli dynamic pricing, czyli to, co się nazywa search albo dynamic pricing, jest takim dosyć pojemnym pojęciem, a drugie to jest właśnie ta prognozowanie i zarządzanie budżetami. Dwa bardzo ciekawe obszary i, i, i tak, zajmujemy się nimi. Zresztą to jakby wynika też z takiej kolejnej ewolucji tego, co się dzieje w, w biznesie. Często jak rozmawiam z, z prezesami, zarządami firm, to to jest taka mm, pewna ewolucja firm i, i ona bardzo fajnie nam się układa. No, te pierwsze sukcesy sprzed N lat to było tak, jak wprowadziliśmy jakąś centralną bazę danych i potem to wszystko obrastało w jakieś narzędzie. No, czyli zaczynaliśmy odkładać rekordy. Po pewnym czasie, z, pewnie z dziesięć paręnaście lat temu, pojawiły się takie następne modne słowa, czyli e, hurtownie danych. Natomiast one jeszcze sprawniej zbierały dane. Natomiast z punktu widzenia zarządu po tym zachwycie okazało się, że mamy gigantyczne, fantastyczne, duże zbiory informacji, więc tak, tak, tak.
Które leżą.
One się odkładają nawet i trzeba je backupować, jest sporo z tym pracy. Więc zarządy zaczęły, i to przesuwamy się dynamicznie w stronę naszych obecnych czasów. I, i co się działo dalej? No i zarządy stwierdziły już, jak tyle danych odkładamy, wyciągnijmy z tego jakąś wartość. I zaczęły się pojawiać B I, czyli B I, czyli cały ten obszar związany z, z analizą danych, z budową data martów, następnie narzędzia do pokazywania wskaźników, czyli Qliki, Power B I, Tableau, szereg różnych rozwiązań.
Czyli to są y, takie wizualizacje, wykresiki.
Już wizualizujące nam dane, dane, dokładnie, K P I, zarząd wchodzi, chce oglądać, czyli taka ewolucja. Najpierw zaczęliśmy odkładać dane, potem obrastaliśmy, idziemy w górę. I w pewnym momencie stwierdzono, idealnie by było, kiedy już mamy te dane, żebyśmy zaczęli, oprócz tego, że zarząd ma pewne wskaźniki, to ta bezwładność jest dosyć duża na organizację, ponieważ to jest przejrzenie, przeanalizowanie i wracamy z jakąś modyfikacją, żeby aktualne procesy w firmie były coraz bardziej integrowane z tym, jakie dane już mamy w systemach. Czyli przesunęliśmy się gwałtownie na początek i stworzyliśmy nową warstwę machine learningu, A I, tak jak mówisz, systemów eksperckich, gdzie, gdzie na podstawie tych danych odłożonych angażujemy najmniej męczącą się postać w, w, w organizacji, czyli jakieś roboty, czy jakieś systemy właśnie analizujące, wnioskujące, które wykonują bez z-, zmęczenia, bez znużenia, z tą samą werwą, dwadzieścia cztery godziny na dobę te same zadania.
Mhm. Mhm.
I tu się pojawi idealny.
To cudowny pracownik.
Jest jeszcze tutaj tak, ostatnia takie element, to są właśnie te wszystkie rozwiązania klasy Robotic Process Automation, jeszcze lepszy pracownik, e, więc, ale to jakby w tą stronę. I teraz, jeżeli spojrzymy na to, e, że takie możliwości daje obecnie technologia, no to otwierają się nam potężne obszary mm, związane z realizacjami e, usprawnień w firmach. Mamy tą przyjemność, pracujemy dla dużych też firm, PESA, na przykład, ale to są też branża finansowa, branża farmaceutyczna bardzo mocno i, i, i oni jakby widząc tą potrzebę modyfikowania bieżących procesów w oparciu o zgromadzone dane, wprowadzają tego typu narzędzia. No i na przykład pojawiają się systemy, o których powiedziałeś. Czyli jakby od genezy do, do tego punktu, ale żeby nie było to oderwane, ponieważ, ponieważ ta istotność odkładanych danych jest niezwykle istotna. Więc jeżeli mówimy na przykład o naszym tutaj platformie do zarządzania budżetowania, to jest całe środowisko, które oprócz tego, że robi i wprowadza do firmy pojęcie hurtowni danych finansowych, jakościowych, analiza rynku, zachowań konkurencji, to pozwala nam w, w, w działaniu procesowym, co jest niezwykle istotne, działanie procesowe, czyli kto, kiedy, co,
Mhm.
możemy działać i zarządzać budżetowaniem, prognozowaniem.
I wszystkimi procesami.
I tak, ponieważ w, tu jest takie są wskaźniki, że jeżeli spojrzymy na firmę i na zespoły działania firm związane z zakresem zarządzaniem danymi, to około osiemdziesiąt procent czasu firm to jest gromadzenie informacji, czyszczenie informacji, scalanie źródeł, przygotowywanie raportów dla zarządu w konkretnych wersjach, scenariuszach.
Mhm.
A dwadzieścia procent to jest tylko myślenie, w sensie takie działania twórcze, podejmowanie decyzji.
Tak.
Proporcja jest strasznie zaburzona, przynajmniej z punktu efektywności firmy.
No, ale dosyć naturalna, osiemdziesiąt do dwudziestu. <laughs>
Dlatego, dlatego to, to rozwiązanie, które my wprowadzamy, pozwala w dużej mierze odwrócić tą proporcję. To znaczy dwadzieścia procent systemy niech gromadzą dane finansowe, niech konsolidują dane z systemów E R P, systemów sprzedażowych, systemów rynkowych, bo możemy łączyć dane analizujące konkurencję, a osiemdziesiąt procent zajmijmy się podejmowaniem decyzji, przygotowywaniem scenariuszy, analizujmy, co, jak będzie wyglądał P and L przedsiębiorstwa, jeżeli wprowadzimy nowe produkty, a jeżeli dodamy nowe, nowy M P E K, otworzymy nowy region, co jeżeli zrobimy restrukturyzację, bo też takie są scenariusze w życiu przedsiębiorcy, więc, więc
Mhm. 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 Czyli tak naprawdę to jest trochę symulacja, tak jakbyśmy w grze symulowali sobie różne byty, różne światy.
typowe działanie what if, które finansiści przeprowadzają i, i, i dokładnie, i te scenariusze możemy uruchamiać. Takie typowe działanie pracy y, tych klientów, o których mówimy, a mamy tą przyjemność, że, że nasze systemy są wykorzystywane przez bardzo duże firmy międzynarodowe, y, to, to y, skrócenie znacznie procesów budżetowania, w której każdej firmie praktycznie według badań ostatnich ponad dziewięćdziesiąt procent firm na rynku cały czas budżetuje przy użyciu Exceli.
Mhm.
Więc tutaj to miejsce gigantycznie skraca nam czas. Zresztą każdy, kto budżetował, wie
Już nie mówiąc o tym, każdy, kto budżetował, wie, że ostatni kwartał jest męczarnią.
męczarnią i słynne zdanie: prosimy, przyślijcie w piątek nam budżety.
Ponieważ controlling, finanse muszą to skonsolidować. To nie jest piątek, tylko środa. Proszę, prosimy, nie modyfikujcie żadnych formatek w Excelu, przychodzą zmodyfikowane i potem ten biedny controlling walczy, żeby pokazać coś na zarządzie. Oczywiście zarząd z satysfakcją albo bez, znajduje od razu błędy i tych iteracji jest N, no to jest taki czas, który można likwidując nowymi narzędzi-, likwidować nowymi narzędziami.
Czyli to jest trochę taki czas, który de facto, ja się śmieję z tym czwartym kwartałem, natomiast to jest taki kwartał obniżonej efektywności pracy tych menadżerów, bo oni...
Tak, tak, jest takie powiedzenie tragiczne, że firma ma zmarnowany czas, kiedy głównie skupia się na sobie i to jest właśnie ten moment, który troszeczkę tak wygląda.
Tak.
Oczywiście powinna patrzeć na rynek, na usługi, na, na klientów, no ale to jest siłą rozpędu, musi być troszkę, no jest tutaj większy ten nacisk, więc te narzędzia w dużej mierze ułatwiają. One analizują sezonowość, podpowiadają zarządom, jak będzie wyglądała sprzedaż, gdzie powinniśmy się spodziewać zwiększonych kosztów. De facto zarząd otrzymuje P and L-a, który jest stworzony i zbudowany przez system, oczywiście z dopuszczeniem ludzi, ponieważ ludzie potem mogą to modyfikować.
Mhm.
Wracając do tego pytania a propos dynamic pricing, to, to, to jest jakby ciągła historia.
Tak, to koniecznie.
To, to jakby wychodzimy od pewnego elementu.
Mhm.
Jeżeli mamy dużo danych, wiemy, że konkurencja jest obecna w internecie. Jest szereg najróżniejszych możliwości weryfikacji już online'owo, na poziomie każdej transakcji, budując profil naszego odbiorcy, analizując, gdzie jesteśmy, w których porównywarkach, jesteśmy w stanie zarządzać poziomami marżowości tą ceną chwilową.
Tak.
Więc to jest to, gdzie duże firmy budują własne rozwiązania i my też tam jesteśmy w stanie im pomóc w zakresie analizy rynku i budowania właśnie takiej polityki cenowej. No, cyfry są dosyć interesujące. Kilkadziesiąt procent potrafią wzrosnąć obroty
Mhm.
w ciągu miesiąca, miesiąc do miesiąca na przykład, więc to jest jakby ciekawe cyfry, natomiast one jakby pokazują potencjał tego zastosowania.
No to... Y... Mhm.
Jakby dalej wychodząc, ciągnąc dalej ten temat, no to, to to się przekłada też na elementy marżowości, bo jeżeli mamy ludzi, którzy pracują w dynamic pricing, to oni wiedzą, co to jest pojęcie długiego ogona. To jest to, gdzie się już najtrudniej zajrzeć, ponieważ ma się, zarządza się tylko określoną pulą tych najważniejszych produktów, a więc żeby znajdować się na określonych pozycjach, tam te działania są mniej intensywne, więc tam się asekurujemy niestety stratą marży.
Tak.
Więc jeżeli chcemy, i bardzo często, więc, więc tutaj mamy też tą możliwość zaangażowania maszyny, która, wracając do tego punktu, bardzo słabo się męczy, że ona będzie pełna animuszu weryfikowała nawet ten długi ogon cenowy.
No i robimy to post factum. Super.
Brzmi to bardzo dobrze, bardzo smacznie, jak to nazwaliśmy w tytule. Moim i Państwa gościem był Mariusz Kokoszkiewicz. Ja myślę, że to nie jest ostatnia nasza rozmowa, bo o tym można długo rozmawiać. Kilkadziesiąt procent wzrostu na przychodzie miesiąc do miesiąca to faktycznie jest, to faktycznie jest wartość, która no myślę, że więcej niż zaskakuje. Także bardzo jestem ciekawa jeszcze większych szczegółów, natomiast dzisiaj już mus-, musimy kończyć. Myślę, że uda nam się jeszcze porozmawiać o innych tego typu przykładach. Bardzo Ci dziękuję, Mariusz.
Ja bardzo dziękuję.
Dziękuję Państwu.